Hejka widzowie, witam was na kanale Motylki Nikoli. Dziś będziemy rysować jakąś tam postać, nie wiem. O. Ogólnie wczoraj pojechałam z moim ojcem, tatą, po... Tak wygląda to tak naprawdę. Po, jak to się nazywa? Little Pet Shop. I z pierwszej serii no taki przypin. I o. Bo jakby ja pudełko kolekcjonuję, robiłam w tamtym filmie jeszcze porządek. I rysujemy nie wiem co, ale coś na pewno. Nie wiem jak, nie wiem co, ale wiem, że coś. Możecie się patrzeć. Mój nowy telefon. <laughs> Mój nowy telefon. Więc no. Dobra. Tak. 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 Nie wiem, dusza. Nie wiem, ja nikogo nie rysuję, jakąś postać po prostu rysuję. Nawet nieistniejącą. Tu, Tak, tak. <laughs> Nie wiem, zdziwicie się, to jest jakaś kobieta pająk czy coś. Cyk. To może o tyle. Poczekaj, tyle. Dotąd. To takie komplikacje, widzowie, są tu. We wyrysowaniu. A jeśli odtąd... Dobra. Jezu, źle. Już, Boże, widzowie, ja nie pies. Boże, nie, ja nie wiem. Tak i tak może. Dobra, nie będę, dobra, niech będzie tak. No i już widać, że coś nie tak jest. No nie, ja tak robię przy rysowaniu. Czemu to się zawsze musi dziać, jak ja jakoś rysuję przy widzów? Przy widzów. Czemu tak się nie dzieje, jak ja tak sobie rysuję?
Jak ja się tak normalnie rysuję, to od razu pierwsze dwa razy, za drugim razem wychodzi. A tu przy rysowaniu. Z kimś, oczywiście przy kimś. 4, 6, 10 razy. Nie wychodzi. Więc no, trzeba się śmiać. No, jak tu się śmiać? Tak, tak. Cyk, dobra i cyk, bajera. Za drugim razem się udało! Pierwszy raz trzeba to gdzieś zapisać. Tak, tak. Dobra, jest. Nie oceniajcie. To będzie mega fantastic side eyes. Oh yes. Czekajcie, to trzeba tak mieć. Tak. To tak. To tak. Mhm. To nie wyszło też. Te usta. To jest o wiele, wiele inna rzecz, jaką ja rysowałam. Tutaj takie te warkoczyki trzeba. Jakieś. Jeszcze na dwór na piłę muszę pójść. Wiem, że to może być dziwne, ale jestem dziewczyną i gram normalnie sobie w piłę. Dobra, zaraz kończę, widzowie. Będziecie mieć part 2. Żartuję, nie będziecie mieć. Trochę, tylko że to będzie trwać. O, nie zwracajcie uwagi, tego jakby nie było. Dobra, tak, tak, tutaj spodenki, tak. Tak, tutaj pępek, tutaj kolczyk, tutaj bluzka, tutaj taka ręka. Jest git narysowana. Już jest lepiej. Jezu. Jeszcze. Chyba kolorować nie będziemy, tylko tak tym. Dobra. Chyba tak zrobimy właśnie. Jezus Maria, tylko nie na okładce. O.
Dobra, wstawię wam na moje Insta, na moje Insta story. Otoko Nikola Wasilewska Jakubiuk. Tam będziecie mieć ten, jak to się nazywa, mój dokończony rysunek już pomalowany. Tam będziecie mieć jeszcze shorta na YouTubie, u mnie na YouTubie. Ja gram se w piłę sama, bo oczywiście brat nie przyjechał mi jeszcze dziś. Skądś, nie powiem gdzie. I no, więc pa.